Mantis przedstawia Pokój dwieście trzynaście. Umysł mordercy. Występują Roman Stasiak, Krzysztof Szulc, Anna Różycka. Scenariusz Mantis. Muzyka Universefield. Odcinek ósmy. Czerwony samochodzik. Drużyna. Szulc, ksywa profesor, wziął się stąd, że pewnego dnia ktoś w komendzie stwierdził, że dobrze mieć w wydziale kogoś, kto potrafi gadać z ludźmi, a nie tylko na nich krzyczeć. Miał twarz, której chciało się wierzyć, może dlatego, że sam nie do końca wierzył w to, co mówił. Zawsze wyglądał tak, jakby przyszedł tu po drodze z przystanku, a nie do roboty. Niby milicjant, ale z sercem po cywilnej stronie. A Różycka? Przeważnie mała. Podstawili mi ją, bo potrzebowali kobiety w zespole. Wtedy mówili na to perspektywa. Mała, zgrabna, o oczach, które widziały więcej niż powinny. Potrafiła gadać tak, że nawet podejrzany zapominał, po co tu przyszedł. Do czasu. A ja? Ja tu jestem od zawsze. Zwą mnie generałem. Ładnie, ale czy tak naprawdę myślą? Tego nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Ściany tego pokoju pamiętają więcej moich papierosów niż ja sam. Nazwisko Stasiak. Roman Stasiak. A robota? Robota taka, że nie życzy się jej nawet wrogowi. Ludzie myślą, że szukamy prawdy, ale prawda jest taka, że szukamy trupów. I tych, co je produkują. Zanim nadeszło zło. W blokach zawsze ktoś wychodził na klatkę, ktoś wracał ze sklepu, ktoś pukał do drzwi. Tu nikt się nie dziwił, gdy sąsiad zagadał, poprosił o przysługę albo zapukał na chwilę. Tak wyglądała codzienność, zwyczajna, bezpieczna, oswojona. Ale od jakiegoś czasu w powietrzu wisiało coś dziwnego. Kobiety zaczęły zamykać drzwi na dwa zamki, dzieci dostawały polecenia, by nikomu nie otwierać. I choć nikt nie mówił głośno dlaczego, każdy czuł, że coś się zmieniło. Jeszcze nikt nie wiedział, że strach stanie się częścią codzienności. Rozdział pierwszy. Zobaczycie.
Różycka stała przy półce z zabawkami, trzymając samochodzik, którego Henio tak bardzo pragnął. Od zawsze. Zmrużyła oczy, by przyjrzeć się cenie i westchnęła cicho. Nie, Heniu, dzisiaj nie możemy go kupić. Jest za drogi. Serce ściskało jej się na widok drżących ust syna. Heniu spuścił głowę, uronił ciche łzy i przytulił się nieco do jej nogi. Różycka pochyliła się, głaszcząc go po plecach, próbując wyszeptać coś pocieszającego, choć słowa wydawały się za słabe. Nagle obok zatrzymał się chłopiec w jego wieku, może ciut starszy. Spojrzał na niego ze współczuciem, a w jego oczach odbijało się coś, czego Heniu dawno nie widział. Serdeczność. Wyjął z kieszeni mały, czerwony samochodzik. Masz mój, powiedział cicho. Zawsze go noszę przy sobie, ale tobie przyda się teraz bardziej. Heniu spojrzał na niego szeroko otwartymi oczami, uśmiechając się niepewnie, jakby nie wierzył w taką dobroć. Smutek zniknął, a w jego oczach pojawił się pierwszy tego dnia błysk radości. Dziękuję. Naprawdę dziękuję, szepnęła Różycka, próbując ukryć wzruszenie. Przesunęła palcem po dłoni chłopca, jakby chciała zatrzymać tę chwilę. Jak masz na imię? Marcinek. A gdzie twoja mama? Chłopiec pokazał palcem na stojącą nieopodal kobietę. Uśmiechnęła się, skinęła ręką i pozwoliła, by syn został chwilę w tej małej, cichej przestrzeni pełnej ciepła. Samochód jest twój. Dbaj o niego. Marcinek odwrócił się, gotów odejść, a Heniu jeszcze przez moment przytulał zabawkę, jakby trzymał przyjaciela na zawsze. Następnego dnia Różycka weszła do biura z nieoczekiwaną lekkością w krokach. Muszę wam coś powiedzieć, zaczęła, a Stasiak i Szulc automatycznie przesunęli krzesła bliżej. Wczoraj byłam w sklepie z Heniem i spotkaliśmy chłopca w jego wieku, Marcinka. Heniu płakał, bo nie kupiłam mu zabawki, a ten mały podszedł i podarował mu swój czerwony samochodzik. Różycka uśmiechnęła się szeroko, a w oczach pojawiły się drobne łzy. Wyobrażacie sobie? Tak mnie tym rozczulił, że aż serce mi stanęło. Nie do wiary, że są jeszcze takie cudowne dzieci, dodała, opierając dłonie na biurku, jakby chciała zatrzymać w pamięci każdy szczegół tej sceny. Stasiak zaciągnął się papierosem i wypuścił smużkę dymu w stronę sufitu. Proste gesty. One potrafią najmocniej uderzyć. Różycka poprawiła okulary, usiadła wygodnie za biurkiem i przez chwilę patrzyła w przestrzeń, gdzie wczoraj było ciepło, bliskość i radość. Prędzej czy później Bóg mu to wynagrodzi. Zobaczycie.
Rozdział drugi. Czas ruszać. Mężczyzna najwyraźniej się spieszył. Nerwowo zapinał guziki koszuli, co chwila zerkając na zegarek leżący na nocnym stoliku. Cholera, siódma dwadzieścia, spóźnię się. Podszedł do szafy i wyjął białe lakierki. Położył je na łóżku obok starannie złożonego ręcznika. Przez moment zastygł, przesuwając palcami po materiale, jakby jego gładkość miała znaczenie dla całego dnia. Klucze? Są. List? Najważniejszy. Wsunął dłonie w kieszenie płaszcza, sprawdzając w myśli każdy drobiazg. Dobra, wszystko gotowe. Przejechał dłonią po włosach i wziął głęboki oddech. Spojrzał na zegarek jeszcze raz. Każda minuta parzyła go w palce, każda przybliżała do tego, na co czekał od dawna. Ręcznik. Lepiej go mieć przy sobie. Schował go do teczki, zatrzaski kliknęły cicho. W lustrze przedpokoju ujrzał swoją twarz. Spokojną, elegancką, ale oczy zdradzały coś innego. Coś, co nie miało prawa się pojawić. Uśmiechnął się lekko, zadowolony, jakby szykował się na zwyczajny dzień, a jednak w każdym jego ruchu tliła się podskórna, napięta gotowość. Powoli wyszedł z mieszkania, zamykając drzwi na klucz. Oddech wyrównany, gesty spokojne, wszystko perfekcyjnie, jak zawsze. A w głowie coś pulsowało, nie dając mu spokoju. Czas ruszać. Rozdział trzeci. Bardzo ważna przesyłka. Chłopiec stał pod szkołą, czekając na kolegę, kiedy zauważył mężczyznę z teczką, który podszedł spokojnym krokiem. Uśmiechnął się lekko i przywitał. Cześć, młody człowieku. Szukam kogoś z tej szkoły, takiego chłopca w twoim wieku. Myślę, że to możesz być ty. Chłopiec spojrzał na niego z lekkim zdziwieniem. Zatrzymał wzrok na jego twarzy, potem przesunął go po eleganckiej koszuli i białych butach, jakby próbował dopasować obraz do pytania. A pan jest listonoszem? Tak, dokładnie, odpowiedział mężczyzna ciepłym tonem. Mam list z zagranicy dla twojego taty. To ważna sprawa, muszę go osobiście przekazać. Spojrzał na teczkę, a potem znów na niego. Serio? Z zagranicy? Zapytał, a w jego głosie pobrzmiewała ciekawość. Tak, serio. I wiesz co? Podwiozę cię. O, tam. Popatrz, stoi mój samochód, chodźmy. Dobrze, mruknął chłopiec, czując dziwne poczucie bezpieczeństwa.
Twoi rodzice będą zadowoleni, jak zobaczą, że list dotarł bezpiecznie. Samochód zatrzymał się pod blokiem chłopca. Silnik cicho mruczał, a mężczyzna sprawdził w lusterku, czy wszystko wygląda normalnie. No to jesteśmy, powiedział spokojnie, odrywając rękę od kierownicy. Chodźmy, tam będzie spokojniej i to sobie pogadamy. Chłopiec wysiadł i od razu zaczął zadawać pytania, a mężczyzna odpowiadał cierpliwie, uśmiechając się serdecznie. Pan naprawdę ma list dla mojego taty? Tak, dokładnie. To bardzo ważna przesyłka, odpowiedział mężczyzna. Chodź, wejdziemy do środka, tam będzie łatwiej wszystko wytłumaczyć. Szli chodnikiem w stronę bloku, rozmawiając o drobiazgach, pogodzie, szkole, książkach, które chłopiec lubił czytać. Każde słowo brzmiało naturalnie, jakby obaj znali się od dawna. W końcu stanęli przed drzwiami do klatki. Mężczyzna uchylił je i ustąpił miejsca chłopcu, by wszedł pierwszy. Rozdział czwarty. Która to godzina? Mariola stała przy biurku, przeglądając dokumenty, gdy obok podeszła koleżanka. Cześć, wszystko w porządku? Zapytała, zauważając lekkie zamyślenie Marioli. Tak, tylko muszę dzisiaj wyjść wcześniej, odpowiedziała, uśmiechając się. Obiecałam synowi, że pójdziemy na zakupy. No wiesz, zabawki i te sprawy. Nie mogę go zawieść. Koleżanka skinęła głową, rozumiejąc. Jasne, dzieci są najważniejsze. Wrócisz później, czy dzisiaj kończysz wcześniej? Tak, dzisiaj kończę wcześniej, powiedziała Mariola, pakując kilka dokumentów do teczki. Chcę spędzić z nim trochę czasu, zanim zrobi się późno. Kilka minut później Mariola wróciła do mieszkania z torbą pełną zakupów. Zrzuciła kurtkę, postawiła torby na kuchennym stole i spojrzała w stronę drzwi prowadzących do pokoju syna. Hej, Mario! Zawołała, spodziewając się synka wyglądającego z pokoju. W mieszkaniu było cicho. Nie słychać było żadnych kroków, żadnego śmiechu. Zmarszczyła brwi i podeszła bliżej, a serce zaczęło bić szybciej. Gdzie on jest? Wyszeptała. Pewnie na dwór poleciał z kolegami, a mieliśmy iść na zakupy. Jak ważniejsi koledzy, to zabawki nie będzie. Wzruszyła ramionami i poszła wypakowywać rzeczy z torby. Potem zajęła się obiadem, zatracając myśli w rutynowej czynności. Nagle dźwięk klucza w zamku przerwał ciszę. Mariola odwróciła się z mieszanką radości i niepokoju. Radości, że ktoś wraca, i niepokoju, którego nie potrafiła jeszcze określić. Cześć, powiedziała cicho do męża, odwracając się w jego stronę. Spojrzała na ścienny zegar. Patrz, która to godzina, a jego jeszcze nie ma. Mąż zmarszczył brwi. Nie ma go, a w pokoju patrzyłaś, może śpi.
Podeszli razem, drzwi skrzypnęły. Cisza w pokoju syna była nienaturalna, przerywana tylko szumem wentylacji. Mariola zawahała się, przesuwając wzrok po łóżku, biurku, półkach z zabawkami. Nie ma go. Serce waliło jej w piersi, jakby chciało wyrwać się na wolność. W końcu ciszę rozerwał krzyk, gwałtowny, nieoczekiwany, rozdzierający. A wraz z nim runął spokój domu, który już nigdy nie miał wrócić.
Rozdział piąty. Potrzebuję chwili. Stasiak siedział przy biurku, przeglądając dokumenty, gdy nagle zadzwonił telefon. Odebrał, a po kilku chwilach jego twarz zbladła. Jasna cholera, mruknął pod nosem, odstawiając słuchawkę. Do pokoju wszedł Szulc, trzymając w dłoni zdjęcie. Przynieśli to z techniki. Położył fotografię na biurku. Stasiak wbił w nią wzrok. Tak, wiem, powiedział w końcu ciężkim głosem. Dzwonili przed chwilą. Niedługo potem Różycka weszła, spóźniona, z szerokim uśmiechem. Przepraszam, że się spóźniłam. Spotkałam dziś koleżankę ze szkoły i tak sobie pogadałyśmy, mówiła, rozkładając dłonie w geście radości. Stasiak podniósł wzrok, a jego twarz była teraz poważna i napięta. Wyciągnął zdjęcie i podał jej w dłonie. Zobacz, mała, przyszło dzisiaj. Różycka spojrzała, oczekując rutynowego zdjęcia kolejnej ofiary, ale na fotografii był chłopiec w wieku jej syna. Taki mały i znajomy. Chłopiec uduszony ręcznikiem. Nie dokończył. Różycka poczuła, jak ziemia usuwa się spod jej nóg. Zdjęcie drżało w jej dłoniach. Nagła bladość ogarnęła jej twarz. Łzy pojawiły się w oczach niemal natychmiast. Nie potrafiła już mówić, tylko wycofała się do drzwi. Nie, wyszeptała, a potem wybiegła z pokoju, szlochając cicho. Szulc wstał natychmiast, gotów pobiec za nią. Krzysiu! Uniósł rękę, zatrzymując go prostym gestem. Zostaw ją. Potrzebuję chwili. Rozdział szósty. Uciec od własnych łez.
Różycka wyszła z samochodu, trzymając Henia za rękę. Serce biło jej nierówno, każda minuta przybliżała ją do drzwi. Chodź, Heniu, zapukamy, szepnęła cicho do synka. Chłopiec skinął głową, niepewny, ale ufał mamie. Drzwi otworzyła kobieta, podniosła wzrok. Jej oczy były czerwone od płaczu, twarz wykrzywiona bólem, ale kiedy spojrzała na Henia, nagle na jej twarzy pojawił się delikatny uśmiech. O, cześć, to ty, co tu robisz? Wyszeptała, jakby trochę zdziwiona, ale rozpoznała chłopca. Różycka lekko nachyliła się do przodu. Dzień dobry, poznaje mnie pani? Spotkałyśmy się już.
Jasne, pamiętam, odpowiedziała kobieta, uśmiechając się nieco szerzej, jakby wspomnienie wniosło przez chwilę odrobinę normalności w jej świat pełen bólu. Wie pani, zaczęła kobieta, jakby coś sobie przypomniała. Nie mogę teraz rozmawiać, bo... Wiem, przerwała jej Różycka, pochylając się nad synem. Henio chciałby tylko pani coś zostawić. Naprawdę? Kobieta spojrzała na chłopca i przykucnęła. A co masz dla mnie, kochanie? Wyciągnęła do niego rękę. Pokaż. Różycka delikatnie szturchnęła synka, a on niepewnie, ale posłusznie położył na dłoni kobiety mały, czerwony samochodzik.
Jej wzrok spoczął na drobnym przedmiocie, a potem przesunął się na chłopca i Różycką. W jej oczach pojawiły się łzy, a dłonie lekko się zatrzęsły. Bardzo mi przykro, wyszeptała Różycka drżącym głosem, przecierając oczy. Odwróciła się szybko, jakby chciała uciec od własnych łez. Do widzenia. Ruszyła w stronę schodów. Każdy krok był przyspieszony, niemal biegła, a jej ciało napinało się, próbując zatrzymać szloch, który wciąż pulsował w jej piersi. Rozdział siódmy. To rozkaz. Różycka wstała rano i spojrzała w lustro. Wciąż czuła ciężar w klatce piersiowej po wizycie u matki chłopca. Właśnie rozpoczęła rutynowy taniec obowiązków, gdy telefon na biurku wrzasnął jak oszalały. Słuchaj, mała, nie przychodź dzisiaj, powiedział stanowczo Stasiak. Zatrzymali typa. Przesłucham go sam z Krzysiem. Ma ciebie tu dziś nie być. Zrozumiano? To rozkaz. Nie chciała dyskutować. Odłożyła słuchawkę, westchnęła i opuściła mieszkanie, czując, jak wciąż tkwi w niej napięcie po wczorajszych wydarzeniach. Rozdział ósmy. W areszcie. Szulc przeglądał akta przy stole. Stasiak jak zwykle zaciągał się w swoim rytmie. To ilu on zabił tych dzieciaków? Zapytał półgłosem Szulc. Stasiak odłożył papierosa, spojrzał w dal i powiedział powoli. Pięciu, a może sześciu. I chyba wszystkich ręcznikiem albo tymi swoimi obleśnymi łapskami. Jebany z bok. Szulc przeglądał akta przy stole, nie odrywając wzroku od dokumentów. A jaki spokojny i opanowany. Jakby mówił o filmach, które oglądał w kinie, a nie o dzieciach. Stasiak odłożył papierosa, westchnął ciężko. Tak, zimny, opanowany i obrzydliwy, skwitował spokojnie.
W tym momencie drzwi otworzyły się i weszła Różycka. Obie dłonie miała splecione, jakby próbowała ukryć nerwowość. Cześć, powiedziała cicho. Szulc i Stasiak przerwali rozmowę i spojrzeli na nią. Cześć, mała, uśmiechnął się Szulc. Jak się czujesz? Trochę zmęczona, ale z kawą dam radę, odpowiedziała, siadając naprzeciwko nich. Szulc wstał i poszedł zaparzyć kawę. Rozmowa zeszła na drobne tematy biurowe. Kawa, raporty, jakby chcieli przez chwilę utrzymać pozory normalności. Nagle telefon na biurku zawył, przerywając rozmowę. Stasiak, słucham, powiedział spokojnie na początku, potem jego twarz spoważniała, a oczy rozszerzyły się w niedowierzaniu. Chwilę później odłożył słuchawkę, jakby był w innym świecie. Nie wierzę, mruknął do siebie, kręcąc głową. Co się stało? Spytała, a Szulc przyglądał się uważnie. No kurwa, nie wierzę. Zajebali kutasa. Powiedział z niedowierzaniem i spojrzał na nich. Rozumiecie? Zabili go w areszcie.
Ostatni akord. Proces Tadeusza Kwaśniaka rozpoczął się... na właściwie się nie rozpoczął, bo mężczyzna został zabity w areszcie, zanim sąd zdążył wydać jakiekolwiek decyzje. Śledztwo przeciwko Kwaśniakowi zostało umorzone, zanim sprawa trafiła na wokandę. Mimo braku formalnego procesu, jego zbrodnie były dobrze udokumentowane. Pięciu, może sześciu chłopców zginęło w sposób okrutny. Niektóre ofiary uduszone ręcznikiem. Choć śledczy sporządzili raporty, a rodziny ofiar czekały na sprawiedliwość, prawda była prosta i brutalna. Kwaśniak odszedł, zanim sąd mógł go osądzić, a piętno jego czynów pozostanie w pamięci tych, którzy przeżyli i tych, którzy już nigdy nie wrócili. Dla tych, którzy żyją, najgorsze jest to, gdy zbrodnia nie zostaje osądzona. Nie ma nagrody dla ofiar i nie było jej dla Marcinka. Ani za jego życia, ani po jego śmierci. Widocznie Bóg nie przewidział jej dla tego chłopca.